Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witajcie kochani, słowo dzisiejsze to z narodzeniem. Wprawdzie nie ma Ewangelii o narodzeniu Maryi, bo dzisiaj takie właśnie święto przeżywamy w Kościele, ale chyba nie ma dla mamy lepszego prezentu niż Ewangelia o narodzeniu jej syna dzisiaj kiedy modlę się tym słowem z narodzeniem to myślę sobie, że nie tylko z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak, ale właśnie z narodzeniem Maryi, z narodzeniem moim, z narodzeniem Twoim właśnie było tak że to narodzenie było zaplanowane i ukryte gdzieś głęboko przed wiekami w sercu samego Boga i Wydarzyło się dlatego, bo Bóg tak chciał. I niech to dzisiaj nam towarzyszy, niech nam ta prawda towarzyszy. A nasza głowa niech spocznie na sercu Pana, tak jak zrobił to Jan w tle tego filmu na obrazie za mną. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, do usłyszenia i do zobaczenia jutro.